Hej, witam ponownie wszystkich widzów naszej projektorowej serii. Dziś nowy odcinek i kolejny projektor z Allegro, a mianowicie jest to pierwszy z projektorów od Etoe. Jest to model E trzy Pro, gdzie Pro pewnie oznacza, że mamy zaimplementowany w tym projektorze Android T V w wersji jedenastej. Dosyć popularny projektor, jak zauważyłem na YouTube'owych testach, także postanowiłem też swój model zakupić na Allegro. Cena osiemset trzydzieści złotych, czyli powiedzmy już taka dosyć spora jak na nasze tutaj budżetowe projektory. Ma ten projektor wyróżniać to cicha praca, w pełni uszczelniony silnik optyczny, oczywiście zaimplementowany tutaj Android, certyfikowany Android i certyfikowany Netflix właśnie. No i chciałem właśnie sprawdzić na swój organoleptyczno-amatorski sposób, co ten projektor tutaj sobą reprezentuje w tej cenie. Także dzisiaj się zajmujemy tym projektorem. Oczywiście na koniec zawsze przypominam o możliwości wsparcia takich lub innych zakupów poprzez najprostszą formę, czyli blik na telefon. Także nie przedłużając, zajmiemy się tym Etoe. Zaczynam oczywiście od analizy budowy samego projektora. Tu jeszcze taka ciekawostka, bo nawet nie, nie zauważyłem w opisie aukcji, że dostajemy w zestawie taką fajną torebkę przenośną. No ogólnie sam projektorek jest dosyć też mały, filigranowy, lekki, można powiedzieć, że całkiem mobilny. Nie spodziewałem się, że aż będzie tak fajnie poręczny. Projektor oczywiście w cenie około osiemset trzydzieści złotych, można go taniej kupić na przykład z Banggood, nawet za sześćset, no ale oczywiście nie każdy ma takie możliwości. No w tej cenie oceniam go na solidne siedem, naprawdę fajnie wygląda. W ogóle ta filigranowość mi się <laughs> dosyć podoba. Projektor jest wyposażony, jak widzicie, w czujnik, który nam tutaj umożliwia automatyczne ustawienie ostrości i automatyczne ustawienie trapezu. To by było na tyle z udogodnień. Projektor tutaj deklaruje zamknięty silnik optyczny, czyli tutaj nie będziemy mieli żadnej klapki rewizyjnej, bo kurz się powinien nie dostać. Jak widzicie, mamy zestaw złącz H D M I, U S B. Tu jest oczywiście czujnik pilota i tutaj jest A U X dwuzakresowy, że tak powiem, dwa w jednym, bo też słuchawkowy. Jak widzicie, mamy też złącze D C, czyli zasilany jest zasilaczem o mocy dziewięćdziesięciu watów. Tak, tutaj jak napis T V skrywa nam taką klapkę, pod którą mamy tak zwane serce całego systemu. Zobaczcie, czyli ukryty jest tak zwany smart box. Tutaj oczywiście można go wyciągnąć. Bardzo fajne rozwiązanie. Tutaj dla porównania zobaczcie, jak wygląda mój Xiaomi Mi Box. Także dosyć malutkie to urządzonko, a mniej więcej te same parametry. Tutaj jest e, mój stick od Thomsona i tutaj jest jeszcze stick od e, Xiaomi. Także naprawdę to jest dosyć małe, a całkiem wydajne urządzenie, przynajmniej tak deklaruje nam tutaj, e, co ja robię, tak deklaruje nam producent. Już sama ta szczelna optyka dużo robi. Pod spodem, jak widzicie, mam tylko centralne wkucie, to jest jedyny otwór montażowy, także tutaj więcej nic się nie dzieje. No naprawdę fajnie mi się <laughs> go w łapie trzyma. No, fajne pierwsze wrażenie. Pilot standardowy, już żeśmy się przyzwyczaili, oczywiście obsługa najpopularniejszych tutaj portali V O D, ale nic odkrywczego. I jedynie co tu jeszcze jest ciekawe z instrukcji obsługi, oczywiście nasza tabela Odległościowa, gdzie tutaj, jak widzicie, na samym dole sto cali powinniśmy osiągnąć, nie wiem, czy to będzie ostrzyło, ale wam powiem, z dwóch metrów siedemdziesięciu centymetrów i to jest mniej więcej taki dystans, no, sugerowany, ale spróbujemy coś wycisnąć z trzech i pół metra. Tutaj widzę trochę bzdur, jest napisane w specyfikacji, bo jest napisane, że jest Cortex A pięćdziesiąt trzy i Android dziesięć, ale tutaj wyjdzie całkiem co innego, także zapraszam. Dwa głośniki <laughs> dziesięciowatowe, no sporo, także zapowiada się dosyć ciekawie. No dobra, więcej tutaj nie ma co analizować, fajny projektorek i zobaczymy, czy też taki fajny tutaj nam wygeneruje obraz. Projektor odpalony i od razu nas widać już dosyć dobrze znany launcher, czyli Android T V w wersji jedenaście, oczywiście z certyfikatem Netflixa i Google'a. Przy takim sztucznym oświetleniu już widać, że nie jest najlepiej tutaj z jasnością, ale najpierw sobie sprawdźmy, ile potrzebujemy energii, żeby zaliczyć prawie osiemdziesiąt dwa waty, no ponad osiemdziesiąt dwa waty. Teraz sprawdźmy, jaki generuje hałas, a on jest naprawdę dosyć mały. Tu oczywiście mamy wylot ciepłego powietrza, czyli najgłośniejsze miejsce, jakieś piętnaście centymetrów od wylotu. Mówię wam, że już jest dobrze. Ja przejdę do po-, połowy pomieszczenia. No jestem jakieś półtora metra od niego, już jest poniżej trzydziestu decybeli. Bardzo dobre, bardzo mi się podoba kultura pracy tego projektorka, już jest fajnie. E, wyniki nie są takie, e, powiedzmy, rewelacyjne, zwłaszcza z jasnością dwieście sześćdziesiąt dziewięć jednostek A N S I, ale za to przekątna wyszła bardzo, e, porządna, sto trzydzieści pięć cali, e, z odległości trzy i pół metra. Wiadomo, że tu się troszeczkę przewalone jakby, e, odnośnie tego, co nam tutaj producent sugeruje, ale tutaj jeszcze miałem możliwość regulacji ostrości, ale to już jest ostateczna odległość, gdzie jeszczekolwiek ostrość działała, czyli trzy i pół metra w miarę udało się uzyskać w miarę ostry obraz. Dobra, teraz czas sprawdzić input lag. A tak się prezentuje input lag. Widzicie, dosyć, e, chaotyczne odczyty. Niestety nie ma innej możliwości tutaj jakiejś ingerencji w obraz. Mamy tylko dostępne te presety, nie ma żadnego trybu gry, tak samo nie ma żadnego trybu gry lub P C z poziomu Androida T V. Także musimy się zadowolić tym, co tutaj mamy. No jak widzicie, skacze między siedemdziesiąt parę a sto parę milisekund. Ok, teraz sobie szybko przelecimy przez ustawienia samego projektora. W tym celu musimy po prostu wejść w osobne menu. Jak widzicie, mamy trzy zakładki, ustawienia projekcji, to co nas najbardziej obchodzi. I tak, oczywiście zmiana samej orientacji rzutu. Tutaj dosyć spory zoom. Ja idę oczywiście jako punkt odniesienia. Teraz mamy sto trzydzieści pięć cali. Ja to zmniejszę do minimalnego zoomu, niby pięćdziesiąt cali. No wygląda na jakieś siedemdziesiąt pięć cali, tak na oko licząc. Teraz wracamy do poprzedniego stanu. No, pilot się lubi troszeczkę zamulić, jak widzicie. Także szału nie ma. Z udogodnień ustaw-, automatycznych ustawień mamy tak, automatyczną ostrość, która jest oczywiście wyłączona. Automatyczną korekcję trapezu, którą też wyłączymy, żeby właśnie nie obciążać samego projektora, żeby na jak najlepiej input lag wyszedł. No ale niestety wyszło jak wyszło, nie pomogło. Oczywiście korekta pionowa, tutaj jest, ja mam tak zrobione, żeby było wyzerowane.
To oczywiście wodotryski, które nam tutaj pozioma, tak samo korekcja tradycyjna czteronarożnikowa, resetowanie trapezu i to by było na tyle. Inne ustawienia to mamy oczywiście wygaszacz ekranu, gdzie po prostu możemy sobie wybrać jeden tutaj z gotowych, jakby widzicie, e, wgranych. Jakby ktoś tutaj chciał, cyk, wychodzimy. Momencik, laguje. Tutaj oczywiście dla śpioszków dwugodzinny wyłącznik, język i przywracanie ustawień fabrycznych. No i informacja, jak widzicie, trzydzieści pięć stopni niby projektor osiąga. No, jak przykładam rękę właśnie do tego wylotu, to wcale nie jest... No, na pewno chłodzenie jest naprawdę dobre. Dobra, teraz sobie wejdziemy w naszego Android T V. W Androidzie T V też wejdziemy szybko w ustawienia, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. I tak, oczywiście sieć dwubandowa, nic tutaj odkrywczego nie ma, to ta zakładka nas najbardziej obchodzi. Informacje, jak widzicie, oczywiście certyfikat Netflixa, certyfikat też będzie tutaj Google, ale za co Wam pokażę, wersja jedenasta, czyli po prostu jak zwykły taki stick czy smartbox, nic ciekawego. I z ustawień jeszcze dodatkowych, tutaj jest dosyć ciekawa sprawa. A dlaczego Screen Resolution? Bo jak widzicie, ten projektor tutaj zauważyłem, że potrafi też wymusić cztery K, a to się rzadko zdarza w tych stickach czy tam smartboxach. Jak widzicie, jest tutaj sporo tego ustawień, także no dosyć ciekawy, w miarę to działa, pilot troszeczkę lubi przymulić, ale jest C E C sterowanie, nie zauważyłem, żeby były jakieś ustawienia do H D M I A R C i ustawienia tutaj oczywiście dźwięku. No po prostu standard w tych, tych właśnie urządzeniach typu Smart Stick, Smart Box. szesnaście giga ramu, dwa giga pamięci operacyjnej. Jak widzicie, asystent Google'a też jest, Chromecast, e, też jest wbudowany. Ja też włączyłem opcje programistyczne, bo chciałem po prostu powyłączać tutaj wszystkie te pierdoły, ale nic to za bardzo nie pomogło. Jak widzicie, nie ma żadnej funkcji tryb gry, P C lub coś takiego. Niestety nic tutaj nie znalazłem, także musimy się po prostu, e, nacieszyć tym input lagiem, jaki jest, bo nie ma za bardzo wpływu na niego. No dobra, wychodzimy teraz z tego. Jeszcze z ciekawostek to zainstalowałem D R R Info, żeby Wam właśnie pokazać momencik, że jest tutaj certyfikat Widevine L jeden, czyli po prostu najwyższa niby, e, forma zabezpieczenia, ale jak wiadomo, z tymi zabezpieczeniami to różnie bywa, ale lepiej, żeby było <laughs> niż nie było. Security level L jeden, jak widzicie. Także to taka ciekawostka, nigdy żeśmy tego nie sprawdzali, no ale to tak przeważnie musi być. E, oj, max level H D C P, jak widzicie, no digital output. <laughs> Także coś czuję, że tutaj nam nie przepuści, jak będziemy przy, po, po Miracastie przesyłać obraz, także nawet nie ma sensu tego sprawdzać. Ale to raczej normalka, bo tutaj jak widzicie jest weryfikacja tego cyfrowego przesyłania wysokiej rozdzielczości, e, materiału wideo. I jeszcze szybko wejdziemy w I D. E, co my tu mamy? E to dwa giga ramu, dwa, szesnaście giga pamięci operacyjnej, to jak widzicie jest wolne tylko dziesięć.
Ja tutaj specjalnie dużo nie instalowałem. Cortex A trzydzieści pięć i dwa giga, dwa gigaherce, czyli całkiem spoko ten procesorek. On chyba występował w Chromecastie, tylko nie jestem pewien, czy tam przypadkiem nie było A pięćdziesiąt pięć. W miarę to dobrze chodzi. Ważne, że jest dwa giga ramu, bo z jed-, z jednym giga ramem to już naprawdę tutaj lubi mulić. No, prawilne Full H D, no i Android jedenaście. Nic odkrywczego tutaj nie ma. Dobra, teraz się zajmiemy jeszcze szybko aplikacjami streamingowymi. Aplikacji streamingowych wybrałem tylko Showtime, bo wiadomo, z Showtime było największe problemy, ale że tutaj mamy certyfikat i pełne wsparcie, to ten portal, że tak powiem, V O D musi działać. Gdzie to było znów, momencik, o, jest, dobra. Musi działać, bo jak wiadomo, w większości projektorów odpalał się sam Showtime, a później to wszystko wracało do menu głównego. Tutaj na początku, jak widzicie, troszeczkę buforuje, gdy już załapie ten, że tak powiem, ciągłość danych i widzicie, od razu się jakość poprawia. Wygląda na naprawdę jakieś Full H D albo cztery K, nie wiem, czy to są w ogóle pakiety, ale nie ma na pewno pikselozy ani tutaj jakości jakiejś S D. Także tutaj na tym możemy sobie zakończyć. Netflixów, Disneyów, Kanał Plus czy coś nie ma sensu, bo po prostu to działa jak na każdym certyfikowanym urządzeniu typu Smart Stick czy Smart Box. Jedyne nam zostało tutaj jeszcze tylko sprawdzenie oczywiście YouTube'a. Czy Costa Rica raz w wykonaniu fabrycznego YouTube'a i zaraz zajmiemy się oczywiście analizą samego obrazu. Zobaczmy, ile tam tutaj wyciska z tego fabrycznego YouTube'a w ustawieniach. Momencik, bo mówię, troszeczkę tutaj kuleje płynność działania. Jak widzicie, jest cztery K, jakoś sobie z tym radzi. Oczywiście skalowanie do Full H D, ale lepiej zawsze, żeby skalowało z wyższej rozdzielczości do niższej niż <laughs> na przykład z, z niższej do wyższej. Tak to się prezentuje na fabrycznym YouTubie. Zaraz zaczniemy analizę samego obrazu. Dobra, nie, nie ma co przedłużać. Ja tutaj zrobię teraz podmiankę na swojego sticka, czyli Smartboxa Xiaomi. Ok, mamy tutaj naszą testową papugę. Zrobię pewien eksperyment. Mianowicie to jest puszczone z naszego fabrycznego YouTube'a. Zobaczcie, jak to wygląda w presecie standard. Jak widzicie, za dużo tutaj nie mamy. Tak samo jest z temperaturami plus osobisty. Ja oczywiście tutaj mam swoje ustawienia, zaraz tutaj zrobię. Od razu pokażę Wam, jakie są ogólnie ustawienia. No dosyć mało jest, ale wszystko, co potrzebujemy, jest pod ręką. Momencik, bo ten pilot naprawdę troszeczkę lubi sobie tutaj przylagować i ustawienia samej projekcji, jak widzicie, zoom. Wszystko mam tutaj, korekta też pionowa, pozioma. Momencik, nie w tą stronę. Dobra, nieważne. To już mamy powtórkę z rozrywki, resetowanie, także, ale najbardziej nas obchodzą tutaj oczywiście tryby obrazu. To, co nam tutaj przygotował producent. I tak, to jest tryb standardowy. Ja podejdę bliżej, zobaczcie, jak to wygląda.
Światło, no tutaj wiadomo, zawsze nam tutaj podwyższa jasność, ale wszystko tracimy. Miękki jest bardzo fajny, bo tutaj już nam dosyć dużo detali zaczyna pokazywać. A tutaj jest moja wariacja już na ten temat, jak widzicie. Już próbowałem tutaj sobie grzebać, wycisnąć jeszcze maksa z tego. Dobra, porównamy to jeszcze raz ze standardem. Cyk. Z miękkim, który jest dosyć fajny i tutaj już jest moja wariacja. Ale dobra, a nie teraz nie o to chodzi. Ja mam tutaj podłączonego mojego Mi Sticka. Kurde, co ja gadam, Mi Boxa. I teraz przełączymy i zobaczymy, jak to jest różnica między tym fabrycznym YouTube'em, a tym, co mamy w sticku. Zobaczymy, czy w ogóle są jakieś różnice oczywiście. A tak wygląda obraz właśnie z zewnętrznego źródła. Ciężko tutaj porównać. Wygląda troszeczkę, jakby stracił na samej jasności. Jeszcze raz powrócimy, bo to jest dosyć ciekawe. Teraz właśnie z pełnej skali. Momencik, tylko wybierzemy źródło. Musicie się ucierpliwić, uzbroić cierpliwie, tak jak ja. I teraz z zewnętrznego. I jeszcze raz. Sobie po prostu wybierzemy źródło, z którego będziemy puszczać dalszą naszą analizę. Także tutaj widać, że już jest bardziej nasycony kolor, ale można jeszcze tutaj podkręcić parę szczegółów samego obrazu. Dobra, nie ma co już tutaj analizować tego, po prostu puśćmy nasz zestaw startowy. Sobie zaczniemy nasz pokaz, to dość taka pewna sprawa techniczna odnośnie samej ostrości, bo jak wiadomo trzy i pół metra to już jesteśmy poza zakresem sugerowanej odległości przez producenta, ale to jest nawet dalej całkiem nieźle, tylko zauważyłem pewną sprawę. Zobaczcie, to jest lewy dolny narożnik, on jest fest rozmyty, ale tylko ten, ta część. Ja po prostu zmniejszyłem odległość też do dwóch i pół metra i później do dwóch metrów. Niestety te rozmycie cały czas było, nie zniknęło, czyli to nie jest zależne od odległości. Także tutaj musimy mieć na to o, uwagę, bo jak widzicie już lewy górny róg jest ok. Prawy górny róg też jest ok. I tutaj, żebym nie zasłaniał, lewy dolny, prawy też jest troszeczkę rozmazany. Ale to jest naprawdę sam narożnik i z takiej odległości naprawdę nieźle to wygląda. Także nawet po przekroczeniu tej referencyjnej odległości w miarę ok trzyma tutaj ostrość. Ja jeszcze wam to pokażę na przykładzie tekstu. Mamy czarny tekst na białym tle. Tak wygląda środek. Zobaczcie, mega ostro. No, żyleta wręcz. To jest lewy górny narożnik. Prawy dolny z tym rozmyciem, jak widzicie. Ono naprawdę nie będzie nam przeszkadzało. To się mniej więcej w tym e, sektorze e, zawiera. Tutaj macie prawy, bardzo dobrze. I tak samo prawy dolny też, jak widzicie, same rozmycie. Dobra, teraz sobie zmienimy kolorystykę na odwrotną. Jak widzicie, tu z czernią też nie jest najgorzej. Jakiegoś efektu bloomingu też nie za bardzo tutaj dostrzegamy.
Naprawdę jestem zaskoczony jakością tego obrazu, mimo że dosyć poza zakresem, że tak powiem, sugerowanym. Także mimo tych lekko rozmytych samych naprawdę narożników, nic tutaj nam nie powinno zakłócać ostrości w ogóle większości obrazu. No dobra, te technikalia mam za sobą, teraz odpalmy nasz zestaw testowy. Ok, zaczynamy od Kostaryki. Ja od razu tutaj wyjaśniam, że jedziemy z fabrycznego YouTube'a, ponieważ mój Mi Box tutaj by nam przekłamywał. A dlaczego? Gdyż on wykrył możliwość tutaj puszczenia jeszcze dodatkowo sygnału H D R, co nie ma tutaj możliwości w tym fabrycznym YouTubie. I tak, żeby nam tutaj przekłamał troszeczkę kolorystyka, która też jest dosyć tutaj, powiedzmy, ciekawa. To są oczywiście moje ustawienia, moja wizja, to co po prostu starałem się maksa wycisnąć z tego projektora. Także mówię, jedziemy na fabrycznym tutaj systemie, żeby nam nie przekłamywało, czyli po prostu tak jak większość użytkowników by robiła. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądało właśnie z fabryki, bez mojego Mi Boxa. Tak jak mówię, kolorystyka jest dosyć dziwna. Tutaj próbowałem jeszcze tutaj coś niwelować. Troszeczkę by trzeba było posiedzieć przy tym. Aczkolwiek sam obraz jest naprawdę bardzo fajny. Mi się podoba akurat taka kolorystyka. Dźwięk też jest bardzo fajny. Musiałem mocno ściszyć. Bo na połowę to już naprawdę ostro wali. Nie trzeba się posiłkować zewnętrznym źródłem. Źródłem od... E, tak, no, źródłem dźwięku. Jakimś tam bluetoothem czy coś. Spokojnie nam to wystarczy. Dobra, dojeżdżamy do naszej papugi. Tak to wygląda i bierzemy następny materiał. Naprawdę bardzo fajny obraz. Dobra, mamy naszą panią. Tutaj widzę, jakby się pikseloza robiła jej na policzku. Ale to jest fabryczny YouTube. Pokazało, że wyświetla cztery K. Zobaczmy, jak to jest z odwzorowaniem detali, ostrością. Nie najgorzej, nie najgorzej. Pilot troszkę ożył, jak mu wymieniłem baterię, ale dalej nie jest idealnie. Wolę swojego AirMouse'a tutaj wykorzystywać. Dużo lepsza responsywność. Ogólnie obraz jak najbardziej poprawny, nawet poprawny plus. Jak widzicie, pikseloza się pokazuje. No ale to już tak, ten typ chyba tak ma. Zobaczymy, czy będzie na dalszych filmach. Jak widzicie, z czernią też nie jest najgorzej. Żadnej przebitki nie ma. Prześwietleń, zorzy polarnej. Ładny, czysty, jednolity obraz. Tylko wam tutaj powiem, że na tym fabrycznym YouTubie no to jest dwa razy więcej, nawet trzy razy więcej reklam niż na moim Mi Boxie. No co chwilę tutaj włączę, to po dwie, trzy reklamy. Jakaś katastrofa wręcz. Mówię, obraz jak najbardziej fajny. No cena projektora to różnie bywa, ale ja tutaj zapłaciłem osiemset chyba dwadzieścia złotych. Także nie jest mało. Troszkę oczko pani poleciało. Zobaczmy, jak to wygląda z bliska.
No ale mamy już z głowy, że tak powiem, Smart Sticka. Wszystko tutaj działa jak należy. Także no coś za coś. Zobaczmy, jak cherry wypadnie. Troszeczkę chyba jakby w niebieskie wpada. Na pewno obraz jest ponadprzeciętny. Nawet w tych presetach standardowych, fabrycznych da się to spokojnie oglądać. Tylko mówię, cena. Jesteśmy przyzwyczajeni do takiego obrazu już za połowę tej ceny, na przykład za czterysta złotych. Także te Etoe to oczywiście dalej jako ciekawostka. Na pewno się coś się pojawi z tej firmy, postaram się tutaj kupić albo załatwić coś, nawet wyższe modele. Zobaczymy, jak to wypadnie. Na razie zajmiemy się tym. Troszkę piłki. No tutaj mówię, kolorystykę sobie może każdy dostosować pod siebie. Najbardziej wyróżnia ten projektor to kultura pracy. Naprawdę cichutki jest. Drugie miejsce za X pięć Pro. Dużo prądu też nie ciągnie, osiemdziesiąt watów. Tylko troszeczkę jest, można powiedzieć, ciemny. Także oczywiście potężny darkroom do komfortowej projekcji. Krótka migawka z Santorini. I lecimy dalej. Krótka migawka z gry. Chociaż do gier to raczej tak średnio, przez ten input lag. Także to jaka ciekawostka. Jakieś niedynamiczne gry oczywiście jak najbardziej. Ale jakieś online czy coś to jak najbardziej odpadają. Dobra, jedziemy dalej. No i na koniec Maverick. Podsumowując nasz projektorek, można powiedzieć taki naprawdę dosyć konkretny, porządny projektor. Bardzo poprawny obraz. Cena niekoniecznie jest atrakcyjna, bo już wiadomo, że możemy o połowę mniej zapłacić, a mieć mniej więcej to samo w obrazie, także nic odkrywczego. Ale możemy kupić oczywiście na Allegro bez żadnych obaw. Z pełnym wsparciem, że tak to określę. Producenta, gwarancją, także naprawdę mały, fajny, zgrabny. Mógłby troszeczkę jaśniejszy, ale przynajmniej cichy projektorek z wbudowanym, certyfikowanym Androidem, Netflixem, także bezproblemowo większość aplikacji będzie chodziła. No dobra, na dzisiaj to już dziękuję za uwagę. Nie wiem, czy ten projektor wystąpi w jakimś porównaniu. Piszcie komentarze, z czym można by było porównać ten projektor i zobaczymy, co da się w tym zrobić. A na dziś dziękuję i do zobaczenia wkrótce.